Cześć, witajcie na kanale Szalona Weruna i dzisiaj już trzeci odcinek z naszego Blockcrafta. Kto oglądał drugi odcinek, ten napisze w komentarzu, bo tutaj właśnie ogrodziłam ogromny basen, który dzisiaj na tym odcinku będziemy do niego robić takie dodatki, które będą po prostu dodatkowe. <laughs> I właśnie tak. Nie wiem, kiedy będziemy robić ten mm, wiel- tą wielką bramę do naszej wioski. W sumie to by było trudne, ale jak będzie pod tym filmem, nie wiem, teraz, teraz ja właśnie będę odpoczynku wam dam trochę. dwadzieścia łapek w górę pod tym filmem, bo z tymi ty- setkami raczej przesadziłam. A więc dwadzieścia łapek w górę pod tym filmem niech będzie. I będzie wszystko ok. I powiem wam taką ciekawostkę, że właśnie nie jest to za, cieka- za bardzo ciekawostka, ponieważ chodzi mi o to, że te setki to po prostu jest takie coś, że, że można wbić te łapki w górę, ale nie trzeba do, dodatkowo. Ponieważ, no wiecie, setki nie mam aż stu osób, które by, któ, którymi, z którym tu po prostu po prostu to by było troszkę trudne. Bo dla was to by było trudne, naprawdę, żeby wbić aż sto łapek w górę. Jak będzie u mnie... Uuu, a nie, to nie jest formacja. Mm. Dobra. Tutaj jest moja baza mojego brata. Muszę ją zobaczyć. Mojego brata, który też gra w to. I uwaga, uwaga, zobaczmy, zobaczmy. Zobaczmy. U, zaklinował to porządnie.
Jak tam?
O, akurat przyszedł mój brat. Odkliwam twoją bazę, bo chcę zobaczyć, co tam masz.
No właśnie, możesz się zniszczyć.
Aha.
Bo ja sobie robię swoją wioskę, tam gdzie nie będzie mojej flagi.
Ale, ale musisz zamknąć drzwi, <laughs> bo tutaj jest, ja nagrywam w moim pokoju i w ogóle.
Co?
Bla, bla, bla.
Aha, siema, siema, jak tam?
Twoja, twoja Augustin, prawda?
<laughs> No, Augustyn. Dobra.
Augustin.
Właśnie moglibyśmy już zacząć zrobić ten most, ale nie za bardzo, ponieważ... <gasps> Kto wydostał moją mućkę?
Gdzie to ona była?
Przecież... Ej! Moja mućka tutaj była. Moja mućka tutaj była. What? Jak ona tutaj się wydostała?
No!
No nieźle. Mućko, czas ciebie wyeliminować.
A my nasiadać na krowę? Co? Hej.
Tara! I nie ma jej. Dobra. To w tym czasie w następnym odcinku to zniszczymy. I uwaga, uwaga, co by tutaj... Czy tutaj nie ma wydostanych tych wilczków? Wilczek, czy ty tam jestem? Ja tam jestem? E, czy ja tam jestem? E, muszę się zobaczyć, czy ty tam jesteś. Tak, jest.
Jest.
Uff, i jeszcze raz uff. Nasza gwiazdka będzie się coraz bardziej powiększać, co nie?
Mhm.
Ale ja dzisiaj dodam, po prostu będą dodatki i rampa. Zrobię rampę.
Co to ma być? Co to, co to za mostek?
Zro... Ogrodziłam,
Dlaczego?
żeby nie było tak pusto. A więc zrobimy sobie takie coś, że po prostu tutaj będzie rampa. Niestety twoją zburzyłam, ponieważ musiałam ogrodzić.
Hmm.
Można też rampę taką dużą.
Hej.
Pum, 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 pum.
No to ja zrobię dużą.
No nie, bo ty masz swoją wioskę. A!
Jaką?
Ty będziesz miała swoją wioskę. I ty nie możesz korzystać z mojej!
Wiem, co zrobię na moim odcinku.
Nie, nie masz kanału po pierwsze.
Ale mogę zrobić to na moim odcinku.
Ble, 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 nie słuchajcie się go.
Ble, ble, ble. Nie będzie na moim. Jak to będzie na moim odcinku, to też się, się nie słuchajcie.
No wiadomo, bo wtedy nie będę tam wam ważna. Ach. Mm. No niestety, no niestety. Bło.
No.
Ja wiem, co ja zrobię. Taki mostek.
Co?
Tam za tym płotkiem będzie mój domek, a za, a za tamtym płotkiem będzie twój, twój domek. Okej?
No może. Proszę, oto rampa. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Okej.
Ja, ja.
Okej. <clears throat> Tym razem powiem wam jeszcze jedną wiadomość, że tym razem odcinki nie mogą tak się pojawiać często, ponieważ chodzę do szkoły. I mam czasami sześć lekcji, kurde.
Mam dwa, mam dwa wolne, prawda?
To jest najgorsze. Chociaż niedługo będziemy też mieli wolne. Niestety tego basenu już bym nie mogła ogrodzić. Ej, wiecie co? Mogę jeszcze zrobić takie tajne przejście. Wiecie co? Ej, to był dobry... To by był dobry pomysł.
Ale będę cię patrzeć i wiem, że...
A tutaj jest moje tajne przejście. Nie widziałeś go? Więc ciebie po nim oprowadzę do mojego tajnego domu.
<laughs> Ale fajny!
Znaczy nie do mojego tajnego domu. Tarą, jestem w moim domku. A więc na tym Minecrafcie będzie się dużo działo, ale będzie też może seria z drugiego takiego Minecrafta.
Hmm.
Z różnych gier na pewno. Ale będzie też seria z na przykład z rysunków. Yy, okej. I może być wszystko ok. Ja chcę tutaj sobie zrobić wieżę. Taką rozpoznawczą wieżę. I właśnie ona by była bardzo dobra. Tylko muszę sobie innego budulca, co jest na fulla. A moim ulubionym kolorem jest... Jest taki bardzo ciemny. O, taki. Nie taki. Łup. Okej. Okay. I to będzie na cztery kratki. Takie. Ach.
Jakby coś, ta, która nagrywa, ma na imię Nika.
Łup, łup, łup. Każdy wie. Dobra. Ja tutaj zrobię stop i widzimy się już za chwilę.
A, a!
Już za chwilę. Dum, dum, dum. Okej, jest wielka wieża. Uuu, największa na świecie wieżyczka. Wieżyczka. Łupa, łupa, hej, hej. Ej, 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 ej. Łupa, łupa, hej, hej.
Ej! Ej, ej.
To jest fajne. Okej.
Co by teraz tutaj robić? O to mi chodzi coś. Yy, ja myślę, że to już może być koniec odcinka, ponieważ w sumie mogę teraz zrobić fundamenty, gdzie może być ten, ten wielki, ta wielka brama, która będzie do mojego. I będzie to w kolorach. Na następny odcinek pokażę wam jaki kolor. Fioletowy, taki, jakiś różowy i płot, płotki czerwone i w sumie diamenty. I to będzie na mój odcinek następny. Dobra, więc oczekujcie. Więc do zobaczenia. Pamiętajcie, że pod tym filmem ma być tylko dwadzieścia, dwadzieścia łapek w górę. Zostawiacie też subskrypcję, dzwoneczki i w ogóle papatki. Nawet ta, tamta się z wami pożegnała. Dobra, na razie, papatki.